Dzień dobry, witam bardzo serdecznie w telewizji Pozytywnej. I dzisiaj od razu zapraszam na bardzo ciekawy i pewnie oczekiwany przez wszystkich temat zabaw. Któż by nie lubił się bawić, prawda? Lubią się bawić wszyscy, absolutnie wszyscy, od najmłodszych do najstarszych, ale rodzaj zabawy dla każdego wieku jest nieco inny.
Zapraszam wszystkie dzieci do zabawy.
Aczkolwiek są zabawy takie uniwersalne, w które wszyscy lubią się bawić.
Ja bym się zabawił małpowanie.
I dzisiaj zajmiemy się właśnie takimi zabawami, w, w które lubią się bawić nasi najmłodsi. I tych zabaw jest oczywiście cała masa.
Poproszę zabawę, która będzie e, w królewskim wydaniu.
Najważniejsze, żeby bawili się absolutnie wszyscy.
Ja bym chciał być królem.
Jeśli jest jedna osoba, no to wiadomo, że ona sobie coś same, sama zorganizuje. Jeśli ma jakąś inwencję twórczą, ma jakąś fantazję, potrafi sobie sama zorganizować jakąś zabawę tematyczną, bawi się w sklep, bawi się w dom, bawi się w cokolwiek, co jej przyjdzie do głowy, co lubi. Natomiast jeżeli już mamy dwie osoby, czy większą grupkę, to znalezienie wspólnej zabawy jest nieco trudniejsze, bo każdy pewnie by się bawił w coś innego.
Be, a ja się chcę bawić w Indian. Be.
Czasem dochodzi do konfliktów, prawda, w co się bawić, w co się nie bawić, bo jedni lubią takie zabawy ruchowe, inni wolą ze śpiewem, inni z kolei lubią zabawy, gdzie są jakieś przedmioty. No, tutaj oczekiwania są różne w zależności od
Żadnej zabawy. Ja poproszę mm, święty spokój, chcą sobie leżeć i o, wspominać nasze, moje wyprawy po świecie.
tego, jak różnorodne są dzieci. I te konflikty może zostaną rozwiązane, jeśli znajdą dzieci jakiś kompromis i może w grupie znajduje się jakaś osoba, która jest takim przewodnikiem, która w grupie mogłaby, można by było powiedzieć, jest taką osobą, która rządzi.
Dobrze, niech będzie cyrk.
Może to nie jest do końca dobre słowo, bo każdy może chciałby rządzić, ale najważniejsze, żeby się wszyscy bawili. No i dwie osoby może prędzej się dogadają, natomiast w większej grupie jest problem. Czasem zdarza się tak, że stoi pod ścianą jakieś pojedyncze dziecko, pojedyncza osoba, pojedynczy em, jakiś kandydat do zabawy i nie chce się nijak w zabawę włączyć. No i tutaj umiejętność nawiązania kontaktów jest ważna, prawda, jakieś słownictwo werbalne czy niewerbalne, zaprosić należy taką osobę do zabawy, żeby nie stała pod ścianą i nie, Nie, po prostu nie czuła się osamotniona, aczkolwiek są takie momenty, kiedy każdy chciałby troszkę poobserwować, zwłaszcza młodsze dzieci nie chcą od razu wchodzić w zabawę, tylko przyjmują takiego, taką rolę obserwatora, patrzą, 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 jak się napatrzą, to pomalutku w zabawę się włączają.
Ja się nie bawię.
Czasami wciąganie kogoś na siłę jest niedobre, jest po prostu, rezultat może być całkiem odwrotny, bo taka osoba wciągnięta na siłę w jakąś zabawę potem nie chce się już w nic z daną grupą bawić. No i tutaj, tutaj mam na myśli taką jedną istotkę, z którą zawsze są problemy i która większość czasu spędza jednak pod tą ścianą, nie da się nijak zaprosić, albo, albo może chciałaby się bawić, ale grupa nie chce jej przyjąć. I bardzo bym ją teraz zaprosiła, bo jestem bardzo ciekawa. Chodź, kochanie, chodź. Dlaczego ty nie chcesz się bawić i dlaczego nie chcą się bawić z tobą dzieci? Witam cię bardzo serdecznie, jak się masz?
Dzień dobry, mam się bardzo dobrze. Ja nie chcę się bawić z dziećmi, dlatego że ja lubię białe, czarne paski i, i inni to są inni jacyś, a ja e, nie idę w tym kierunku, gdzie idą wszyscy.
Tak. Jak widzimy. Mhm. No tak, to jest rzeczywiście sprawa.
Ja lubię iść pod prąd. Mam piękny ogonek i nie chcę, żeby mi ktoś na niego nadepnął.
No tak, no masz piękny ten ogonek, piękny ogonek masz, o.
Po prostu olewam wszystkich.
Taki ma... Ups! Dziękuję ci bardzo za odpowiedź, za tą ciekawą ym, wypowiedź.
Po prostu olewam wszystkich.
No jak widzimy, słuchajcie, jest tutaj problem, prawda? Czy ta istotka powinna się bawić w gronie samych tylko skunksików? No może to byłoby jakieś rozwiązanie, ale wiadomo, trzeba się integro- integrować, trzeba zapraszać innych do zabawy, no i jakoś znosić te wszystkie e, wady innych, czy można powiedzieć jakieś wrodzone nawyki. No i tutaj przydałby się może jakiś nauczyciel, który, albo jakaś osoba dorosła, która umiałaby pewne konflikty w grupie zabawowej rozwiązać. No i tutaj rzeczywiście nauczyciele może były, byliby kompetentni i, i jakby pan, panie Kaczorku, rozwiązał ten problem naszego skunksika i czy to jest w ogóle możliwe?
Dzień dobry. Ja mam głowę specjalnie do rozwiązywania problemów i właśnie boli mnie ciągle od tego głowa, od tego myślenia. Oczywiście mam sposób na rozwiązanie problemu skunksa. E, otóż, żeby się nie bawił po prostu, niech spędzi czas.
To jest bardzo ciekawa relacja, ciekawe spostrzeżenie. I jak wiemy, w zabawach bywa też tak,
Hello, my friend. My name is Topi and I can speak.
w zabawach bywa też tak, że e, takie, są takie zabawy, gdzie e, po prostu No, wszyscy ładnie się bawią, a jedna osoba e, robi zadymy. Albo jedna osoba e, robi coś na przekór, albo jedna osoba po prostu zaczyna e, zwracać na siebie uwagę w jakiś sposób taki, że po prostu psuje zabawę. I też tutaj mamy taką osobę, na, na którą jest trochę e, skarg przez koleżanki, kolegów i, i rówieśników. Dzień dobry, witam cię, czarna owieczko. Dlaczego ty nie chcesz się ładnie bawić?
Cześć. Wszyscy się bawią takie głupie zabawy, takie głupie zabawy, że już głupszych znaleźć nie można.
No, to tak, no rzeczywiście. No właśnie, tak. To każdy chce mieć, dziękuję ci bardzo.
Cześć.
Każdy chce mieć jakieś własne zdanie i coś chce mieć do powiedzenia w tych zabawach właśnie. I e, tutaj widzimy, że taka czarna owieczka w zabawie wszystko nam zepsuje, aczkolwiek ona też mogłaby po prostu jakąś zabawę zwyczajnie zainicjować, a grupa być może e, dobrze by było, żeby zaakceptowała pomysł tej jednej czarnej owieczki, żeby wszyscy mieli z zabawy radość, bo taki jest cel, prawda, zabawy, że wszyscy się dobrze w tej zabawie czują i dla wszystkich ta zabawa jest radością. Jeżeli jedna istotka w tej grupie, jedna osoba w tej grupie nie jest zadowolona, to dla niej już to zabawą nie jest. No i tu teraz przydałoby się dowiedzieć, jakie są ulubione zabawy naszych dzieci. Za chwileczkę prze-, zobaczycie przegląd tych różnych zabaw.
A w co się będziemy bawić?
Po tytułach oczywiście wszystkie zabawy raczej w większości są od zarania, od dziecka, od dziadka, od babki, prababki, za, od zarania dziejów są przekazywane dzieciom, potem wnukom, prawnukom i tak się to wszystko ciągnie, że jedne i te same zabawy są powtarzane i lubiane. No oczywiście mam tutaj na myśli Stary niedźwiedź mocno śpi, mam tutaj na myśli Rolnik sam w dolinie, prawda, czy Sam w dolinie, rolnik sam w dolinie, hejże, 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 ha, rolnik sam w dolinie.
Oczywiście ja bardzo, ja bardzo lubię się bawić w rolnika, bo ja jestem wtedy właśnie rolnikiem i biorę sobie żonę, potem żona bierze dziecko, dziecko bierze nianię, niania bierze kotka, kotek bierze myszkę, myszka bierze serek, ser zostaje w kole, bo nie umiał w szkole tabliczki mnożenia, ani podzielenia. Koło się obraca, serek się przewraca, hejże, hejże i, i to jest tak.
Prawda?
Nie.
Czy taką zabawę, która nazywa się karuzela. Jest tych zabaw cała, cała masa. No i niektórzy uważają, że to są zabawy przestarzałe.
Natomiast życie pokazuje, że najlepsze zabawy to są zabawy właśnie w kole. Dzieci się wtedy wszystkie dobrze widzą, nie ma tutaj osoby, która no, coś tutaj mogła zepsuć, wszyscy się ładnie w kółeczku bawią i taki jest, tych cel, jest cel tych zabaw w kole, żeby właśnie wszyscy byli ze sobą, żeby żadna z osób nie była poza tym kręgiem. Aczkolwiek kotek i myszka, o której już zabawie no, też słyszeliśmy, jest już tak, że ktoś kogoś musi złapać, dzieci lubią taki dreszczyk emocji, ten chce być myszką, ten, ten chce być kotkiem, ten nie chce być kotkiem, ten nie, ta nie chce być myszką. No i tutaj trzeba się jakoś umieć dogadywać w tej grupie, tego zabawy właśnie uczą, żeby dojść do pewnego ładu i porozumienia, i czy, czy, czy chodzi lisek koło drogi, prawda? Także jest tych zabaw sporo. Oczywiście no, powstają nowe zabawy również, ale one nie są już takie mm, przez wszystkich znane. Tutaj rodzi się taka potrzeba, żeby te zabawy wdrażać, żeby je powtarzać. Każdy ma jakiś inny e, swój e, wizerunek tych zabaw, swoje jakieś widzimisię w tej zabawie.
Wy chyba wszyscy powariowaliście.
No i wiemy, że to, co jest stare, to jest rzeczywiście dobre, to się nie psuje.
Najlepsze są zabawy intelektualne.
No i polecam oczywiście wszystkie te zabawy. Listę już tutaj mm, pokazujemy. A dzieci właśnie tutaj głosowały na te zabawy, że one są najlepsze. Natomiast jeżeli chcecie poznać jakieś zabawy, które już nie wiążą się właśnie stricte z kółeczkiem, nie, nie wiążą się stricte z jakimś, wiążą się z czymś innym, prawda? No to może już w innym odcinku, w kolejnym odcinku będziecie mogli o innych rodzajach zabaw się dowiedzieć, jakie są ulubione zabawy troszkę starszych. No, w każdym bądź razie bawmy się, wszyscy się niech dobrze bawią i niech z tej zabawy mają
Ja się chcę bawić w Stary niedźwiedź mocno śpi.
Ale ja nie jestem stary niedźwiedź, tylko ja jestem niedźwiedź misiu panda.
dużo radości. A czy uczyć się? Uczyć się koniecznie trzeba. No, jest czas na zabawę, jest czas na naukę i trzeba znaleźć ten właściwy czas. Wiedzieć, kiedy trzeba się, czy wolno i czy, czy trzeba się bawić, a kiedy już zabawa powinna być wycofana i y, trzeba się zacząć rzeczywiście y, uczyć, bo tutaj mamy dwie różne sprawy. Niektórzy naukę wplątują w zabawę, no ale już wiemy, że nauka to jest nauka, a zabawa to jest zabawa. I nie mieszajmy tych dwóch pojęć i nie czarujmy tych dzieci, że przez zabawę można się uczyć. Otóż nie można się przez zabawę uczyć, bo zabawa ma bawić. Jeśli ona nie bawi, już zabawą nie jest. Natomiast nauka Ma na celu przekazanie pewnych treści, przekazanie pewnej wiedzy, żeby dziecko się czegoś nauczyło. I tutaj bardzo często jest tak, że ludzie koniecznie chcą to pomieszać. Ja nie polecałabym. Albo się bawimy, albo się uczymy. Bawmy się mądrze i najlepiej mm, czuwajmy nad tym, żeby rzeczywiście nikt nie stał w kącie, żeby rzeczywiście nikt nie był e, lekceważony w tej kwestii zabawy.
A znacie taką zabawę? Epidemia? To jest taka zabawa, że ja mówię, boli mnie brzuch, a inny mówi, że boli go y, coś innego i każdy boli, mówi, co, co go boli.
Każde zdanie jest ważne, każda istotka jest ważna. I ważne jest to, by dojść do porozumienia w zabawie. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję za uwagę.
Zapraszam wszystkie dzieci do zabawy.
A w co się będziemy bawić?
Kotka i myszkę.
Ja się nie bawię.
Musisz.
No to zabawmy się be w cyrk. Be, a ja się chcę bawić w Indian. Be.
Hello, my friend. My name is Topi and I can speak.